Ale fajnie. Tak położyć się, popatrzeć w niebo i porozmyślać o jakichś pierdołach. I od razu jeszcze nagrać vloga dla Was. Więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na tym kanale. Wybrałem sobie takie fajne ogólnie miejsce do nagrywania vlogów i myślę, że tutaj będziemy częściej przychodzić, ponieważ to jest generalnie cisza, tu nikogo nie ma, nikt nie łazi. Tutaj proszę bardzo mamy bloki mojego osiedla, by the way. A tutaj z tej strony widać panoramę miasta Poznania, więc ogólnie bardzo fajna, przyjemna okolica. Trochę chciałbym w tym, powiedzmy, że sezonie wprowadzić taką trochę fajniejszą, lepszą formę, jeśli chodzi o te nurkowania, żeby taka była bardziej dla każdego laika, żeby tu było takie bardziej instruktażowe, może bym bardziej powiedział, czy coś takiego, nie? Więc no. Wystąpiłem u kolejnego youtubera, jakiego większego, jest nim Wujek Bohun. Możecie zobaczyć sobie na jego kanale film pod tytułem omsi 2, odcinek numer 25, wywiad z Pitorasem. Zapraszam tam bardzo serdecznie. Link się tutaj Wam w tym momencie wyświetla, jak i również będzie w opisie. A tymczasem dziękuję za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć! Nudzi nam się, <laughs> kampimy. To jest prawdziwy łowca Pokemonów.
Uczę Pitorasa, jak się łapie Pokemony.
Tak.
Nie przewidziałem, że wyjdą, nie przewidziałem tego, że wyjdą Pokemony, jednak powerbanki są potrzebne.
Wszystko fajnie.